Witamy ponownie z Grodziska Wielkopolskiego. Jesteśmy na drugiej części konferencji prasowej po meczu Warty Poznań z Górnikiem Zabrze. To spotkanie dwudziestej piątej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Tym razem gościem moim i Państwa jest trener drużyny Zielonych, pan Dawid Szulczek. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam.
Poproszę o komentarz do tego meczu.
W końcu zagraliśmy dwie równe, dobre połowy. Od pierwszej akcji do ostatniej akcji meczu graliśmy skoncentrowani, wypełnialiśmy swoje zadania. Te rzeczy, które musieliśmy zrobić w pressingu, były robione bardzo często dobrze i wiele było takich momentów, kiedy realizowaliśmy swoje założenia przedmeczowe. Do tego doszły rzeczy związane z piłką, gdzie dobrze trzymaliśmy całą strukturę naszej gry. E, oczywiście jeszcze brakuje mi takiego spokoju po zebraniu drugich piłek, brakuje mi jeszcze takiego spokoju e, w podaniu w tej strefie środkowej czy, czy na połowie przeciwnika, natomiast e, no idziemy do przodu i z meczu na mecz myślę, to wygląda lepiej e, w tych kolejnych spotkaniach. E, natomiast no, sama sprawa wyniku to fantastyczne uderzenia, e, ale też pomogliśmy dzisiaj mocno sobie, bo oddaliśmy tych strzałów e, dosyć sporo. W przeciwieństwie do Górnika, bo Górnik poza strzałem Podolskiego i golem nie przypominał sobie jakiejś interwencji naszego bramkarza.
Dziękuję, trenerze. Oddaję głos Państwu. Proszę się przedstawić i podać nazwę redakcji.
Dzień dobry, Dawid Dobrasz, Głos Wielkopolski. Na początek chciałem zapytać, panie trenerze, o to, co powiedział Jan Urban na konferencji przed panem, bo no, dosyć była wypowiedź o polach ryżowych, które tutaj mieliśmy okazję według trenera Górnika Zabrze oglądać na boisku w Grodzisku Wielkopolskim i głównie zrzucił e, obraz tego meczu na stan murawy. Czy trener się z tym zgadza, podziela tę opinię, jakie ma zdanie na temat murawy w Grodzisku Wielkopolskim?
No jak trener Urban tak powiedział, to na pewno ma rację. Widział tyle boisk, tyle muraw, że ma skalę porównawczą. To po pierwsze. Po drugie, na pewno my potrafiliśmy się do tego dostosować i po raz kolejny być jak taki kameleon. Jeżeli są takie warunki, to trzeba grać tak jak warunki pozwalają. Natomiast jeśli chodzi o samą sprawę tej murawy, no nie jestem greenkeeperem i się nie znam. Wiem, że były dosyć mocne mrozy w nocy. Wiem, że to boisko też jest eksploatowane. Tutaj przyjeżdżają kadry młodzieżowe, tu, tu ludzie trenują i no ciężko mi jest jakoś bardziej to skomentować. Nie skupialiśmy się na tym, nie koncentrowaliśmy się na tym, czy to boisko jest dobre, czy nie. Po prostu wyszliśmy zrobić swoją robotę.
Jeszcze się odwołam do trenera Urbana, bo powiedział, że brakowało też płynności w grze z obu stron. Czy trener by się z tym zgodził?
Na pewno nasza gra bazowała dzisiaj bardziej na pressingu, na zamykaniu przestrzeni. Jak mieliśmy piłkę, to raczej chcieliśmy ją posyłać na połowę przeciwnika, bo z racji tego, że boisko nie należało do najłatwiejszych, nie chcieliśmy za dużo rozgrywać na swojej połowie.
Jeszcze chciałem zapytać o dwóch zawodników, Franka Castaneda. E, czy ta kara, czy tam dyscyplinarna jakaś rzecz tak zadziałała, bo dzisiaj to był najlepszy mecz Franka w Warcie i chciałem o Nilo Mäenpää zapytać, ponieważ też wydaje mi się, że dzisiaj środek pola no, został zdominowany przez Wartę. Jakby trener ocenił postawę tych dwóch zawodników?
Jeśli chodzi o Franka Castanedę, zamknęliśmy wszystko w tym tygodniu związane z tym poprzednim meczem. E, oczywiście to zostaje wewnątrz szatni, jak tą sprawę rozwiązaliśmy. Rozwiązaliśmy ją tak, że dzisiaj Frank zagrał tak, jak zagrał, e, a zagrał dobrze i realizował rzeczy w obronie e, na wyższym poziomie, ale myślę, że jest to też był powód tej jego gry był też taki, że po prostu się już czuje coraz lepiej fizycznie i tu trener przygotowania motorycznego miał dla niego taki plan na trzy tygodnie. Teraz już był normalny cykl, kiedy trenował tylko z drużyną, nie robił dodatkowych rzeczy i e, no widać było, że, że wygląda dobrze i mógł grać praktycznie cały mecz. Jeśli chodzi o Nilo, e, szykowałem go do pierwszego składu na Górnik Łęczna, ale w, podczas obozu już nie pamiętam, wiem, że nie trenował przez kilka dni, coś się tam wydarzyło. No i jak wróciliśmy po obozie, nie był jeszcze w pełni dyspozycyjny, żeby z Górnikiem Łęczna zagrać. Dlatego musieliśmy na niego trochę poczekać, natomiast nikogo nie oglądałem tak dużo jak Nilo, jeśli chodzi o tych nowych zawodników, bo oglądałem go w grudniu dosyć sporo, bo to był jedyny transfer, który był klepnięty w grudniu. I jestem przekonany, że to jest taki piłkarz, który być może jeszcze w tej rundzie czy w tym sezonie nie pokaże pełni swoich umiejętności, natomiast że jest w stanie w Ekstraklasie pójść mocno do przodu też z racji jego, jego wieku i z racji tego, że wchodzi do ligi, w której jest trochę szybsze tempo, a on w tych właśnie newralgicznych momentach dobrze sobie radził w tej lidze fińskiej.
Dzień dobry trenerze, Radosław Łabajski, po prostu o futbolu. Tak słuchając wiele wypowiedzi trenera, tak często dostrzegłem taką retorykę, że chciałby trener, żeby Warta bardziej grała piłką przy nodze, rozgrywała akcje i była bardziej taką drużyną aktywną. Dziś tak sobie obserwując ten mecz z trybuny prasowej zauważyłem, że Nilo Mäenpää, Frank Castaneda czy wcześniej jeszcze Miguel Luis, który przyszedł, pokazali naprawdę wiele takich jakościowych zagrań i praktycznie każde ich dotknięcie piłki wiązało się z czymś takim przemyślanym, co pomogło Warcie kreować sytuację. I mam teraz takie pytanie do trenera, czy te nowe nabytki w dużym stopniu umożliwiają Warcie pokazywanie takiego lepszego stylu gry teraz w rundzie wiosennej? A drugie pytanie też mam o Nilo, o Nilo Mäenpää, bo też myślę, że dzisiaj zagrał na dobrym poziomie. Pierwszy raz wyszedł w pierwszym składzie Warty i czy to jest taki gracz, który wzmacnia konkurencyjność w środku pola i czy możemy się go spodziewać jeszcze w pierwszym składzie w kolejnych meczach?
Więc na pierwsze pytanie. Jeśli chodzi o sposób gry, my jakoś nie zmieniliśmy diametralnie liczby podań, która była wcześniej, tylko zmieniliśmy trochę kierunek tych podań. Raczej się nie koncentrujemy na wielopodaniowych akcjach w okolicy naszego pola karnego. Czasami mamy takie mecze, że wymieniamy, tak jak było na Jagiellonii w drugiej połowie, te podania między stoperami, ale głównie przygotowujemy podania do przodu i chcemy w jak najmniejszej liczbie podań stworzyć sobie jak najwięcej okazji strzeleckich i myślę, że, no, że tak jest, że ta liczba podań wcale jakoś diametralnie się nie zwiększyła, ale zwiększyła się liczba szans i tych okazji, które tworzymy w meczu i taki był cel tej naszej pracy. Im więcej podań, tym więcej, e, większe ryzyko strat tej, tej piłki, dlatego trzeba podawać e, mało, ale skutecznie. E, oczywiście pójdziemy z tym do przodu i myślę, że zarówno ta liczba podań, jak i ta kontrola meczu się będzie zwiększała, bo nie chodzi o to, żeby w każdym meczu notować straty i później gonić za piłką i presować, tylko też, żeby móc mecz kontrolować z piłką przy nodze. Eee, uczymy się tego z Radomiakiem, w pierwszej połowie nam to nie wychodziło. Dobrze zaczęliśmy drugą z Jagiellonią, jak Jagiellonia gra w dziesięciu, wychodziło nam to ciut lepiej, ale też nie było z tego jakiegoś mnóstwa sytuacji. Z Termalicą się rozkręcaliśmy, ale dostaliśmy bramkę. A dzisiaj te momenty, kiedy mieliśmy piłkę przy nodze, wyglądało to pozytywnie, kiedy tej piłki nie było, wyglądało to bardzo dobrze. Jeśli chodzi o Nilo, e, wzmacnia konkurencję w środku pola, bierzemy pod uwagę, że możemy zmienić system, e, chociażby dlatego, że Nilo może grać również na ósemce i dziesiątce. E, jest jeszcze Szczepański u nas, który dzisiaj co prawda nie zagrał, bo tak się poukładały zmiany w meczu, natomiast on też wraca po długiej kontuzji, mocno na niego liczę, on również może grać na dziesiątce i to jest jego taka docelowa pozycja. No i wrócił Milan Koryn, który już od dwóch tygodni jest w pełnych obciążeniach, również może grać na dziesiątce, więc istnieje taka szansa, że będziemy grali cztery jeden cztery jeden jeszcze w tym sezonie. Natomiast na teraz Kupczak, Kopczyński, Maempa to jest taką trójkę, którą biorę pod uwagę. Może tam grać też Miguel Luis, ale jakoś lepsze gra te mecze, kiedy gra trochę wyżej.
Jeszcze mam jedno takie pytanie, ostatnie teraz tak mi wpadło do głowy, czy lepiej pan i pana zespół się czują w sytuacji, kiedy to Warta Poznań jest tą drużyną, która ma prowadzić, prowadzić grę, tak jak na przykład mierzyliście się z drużynami z dołu tabeli, z Górnikiem Łęczna czy Termalicą, czy może kiedy musicie się skupić na neutralizacji, tak jak dzisiaj w meczu z Górnikiem Zabrze, czy, czy wcześniej Pogonią, czy drużynami, które są gdzieś tam trochę bliżej czuba tabeli?
No to neutralizacja na pewno wychodzi nam lepiej z racji tego, że nie musimy mieć piłki przy nodze, a łatwiej jest uczyć obrony i przesuwania. Po drugie, to był też taki styl, że ta gra w obronie funkcjonowała dobrze, my tylko dodaliśmy więcej momentów pressingowych. Natomiast jeśli chodzi o grę w piłkę, wiadomo, że jest wiele składowych, żeby to szło do przodu. Na teraz wydaje mi się, że jesteśmy drużyną, która robi mocny krok do przodu, jak ma piłkę przy nodze, bo też potrafimy w taki sposób się ustawić, żeby stwarzać problemy przeciwnikowi, jeśli chodzi o pressing. Natomiast wtedy, kiedy tej piłki nie mamy, wygląda to dobrze, jestem z tego zadowolony.
To jeszcze, jeśli mogę, jedno pytanie. Prosiłbym o może krótką odpowiedź. Powiedział Pan o tym, że zagraliście dwie równe połowy. Czy zatem to był najlepszy mecz e, Warty Poznań pod Pana wodzą?
Ja to muszę zrobić jeszcze analizę, ale na pewno był to dobry mecz.
No tak na gorąco.
Myślę, że już bywały mecze, gdzie graliśmy dobrze, bo ze Śląskiem też graliśmy dobrze w obu połowach, natomiast ten mecz był trochę inny, bo już no, więcej graliśmy w piłkę. Ze Śląskiem czy z Wisłą skupieni byliśmy bardzo mocno na obronie i na pressingu, i na obronie niskiej, tej gry w piłkę było mało. Tutaj też tworzyliśmy sobie szansę i z ataku pozycyjnego, i, i z kontrataku, więc no, myślę, że było to spotkanie na pewno w top trzy, a po analizie będę mógł powiedzieć, czy najlepsze.
Dzięki.
Tak. Okej. Dziękuję bardzo Państwu, dziękuję trenerze. Jeszcze trzecia część konferencji z udziałem Łukasza Trałki. Także do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.